Weź trzy widelce i połóż na patelni. Ten trik nauczył mnie znajomy kucharz. Zdecydowanie ułatwi to gotowanie. Wyjmij z szuflady trzy widelce. Koniecznie muszą być aż trzy. Ułóż je na patelni. Zrób to jak ja na filmiku. Widelce mają się krzyżować na środku patelni. Następnie połóż na nim talerzyk. Talerz nie może być większy od patelni. Ma się zmieścić na patelni tak, aby było jeszcze trochę wolnego miejsca wokół. Teraz na patelnię wlej trochę wody. Woda powinna zakrywać całe dno patelni. Na talerz wyłóż danie, które chcesz ugotować. Włącz kuchenkę i przykryj patelnię pokrywką. Tym prostym sposobem szybko ugotujesz na parze rybę lub warzywa. Ten prosty trik sprawia, że jest to o wiele łatwiejsze i szybsze. Ryba będzie soczysta i gotowa w dosłownie parę minut. I to bez specjalnych naczyń czy garnków do gotowania na parze. Okazuje się, że wystarczą zwykłe widelce. I ugotujesz na parze wszystko, co tylko chcesz.